Witajcie, słuchajcie. <laughs> Jakie mam <laughs> tutaj białe włosy, słuchajcie. <laughs> Zabawnie, słuchajcie. Wiecie co? Film tym razem w poziomie, nie w pionie. Tak będzie. Nie wiem. Kto by mnie musiał namówić, żebym wyjechał dzisiaj na rower. Jechałem sobie na rowerek, zobaczcie. Aczkolwiek wymyśliłem sobie, że sfilmuję nadjeżdżający pociąg, zestaw Blues Express. Nie pamiętam, która edycja, słuchajcie, aż tak nie przywiązuję do tego wagi, ale ma jechać tym razem w zestawie prawdziwa lokomotywa, bo ostatnio jechał jakiś szynobus, słuchajcie, ciągnął jakaś lipa, więc tym razem ma jechać prawdziwy parowóz kopcący. Mam nadzieję, że mnie tu zakopci. Czy zatrąbi, nie wiem. Ostatnio jak byłem tu z przyjaciółką Julią, tośmy chcieli, żeby zatrąbił, to nam nie zatrąbił. Może na złość, po prostu nie wiem. Może tym razem zatrąbi, może będę tu sam, a może będzie więcej osób, nie wiem. Tam po tamtej stronie mamy moje miasto Złotów. Tam już czeka jakaś orkiestra i zapewne niedługo ludzie się tam zbiorą, którzy uwielbiają bluesa. A z tej strony tu, od strony Krajenki przyjedzie właśnie ten zestaw. O 17:45 ma być w Złotowie, więc pewnie odpowiednio ciutek wcześniej będzie tędy jechał. No i sobie go nagramy, słuchajcie. Nagramy go sobie tu. Potem mam nadzieję, że zdążę dojechać do Złotowa. W Złotowie nagramy go troszkę z innej perspektywy, już bez mojej osoby. A tu będę chciał sobie go uwiecznić razem ze sobą, by po prostu na pamiątkę go sobie zatrzymać. A tymczasem robimy małe cięcie, bo jestem tu troszeczkę przed czasem. Dobrze mi się w ogóle udało. <laughs> To przecież to trzeba iść wyciąć. A miało być tak spokojnie i nie będzie, zobaczcie. A może tylko przejazdem, a może nie. Nie, jednak nie przejazdem, nie będzie spokoju.
Nie, nie, to przejazdem.
Cholera jasna. <laughs> Panie tu stojące obok stwierdziły, że już trzeba nagrywać. To nagrywamy. Już tu o polityce nie mówimy, o posłach też nie mówimy. <laughs> Którzy być może przyczynili się do tego, powiem, ja to powiem. Którzy być może przyczynili się do tego, że jednak jest prawdziwy parowóz, słuchajcie. Dzięki naszemu posłowi. Jedzie, jedzie. Myślałem, że będę tu sam, ale zobaczcie, tu jest tyle ludu. Słuchajcie, więcej jak na stacji PKP w Złotowie. I tu są tacy mobilni chłopacy, zobaczcie, kurde, bajera, oni są lepsi jak ta lokomotywa, no ale dobra, jedziemy tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu się oprę, już wcześniej sprawdziłem, że ta poręcz mnie utrzyma. Pięknie.
Tyłem jedzie. Kurnia, ja nie wiem. No tak. Pięknie, pomacham jej tyłem. <laughs> Ale jakoś tak bez emocji przejechała jakoś tak. Smród jest.
Zapach?
Jakoś tak mało efektownie.
Teraz na stację.
Myślałem, że chociaż zatrąbi albo zadymi nas tutaj, ale tak jakoś tak. No nic.
Chyba ten najpierw sobie stoi.
Słuchajcie. Wszyscy mobilni w te pędy i na stację PKP teraz. Lecimy. <laughs> A tu już jesteśmy na stacji Złotów, słuchajcie. I powiem wam, że siara jest. Tyłem przyjechał. A ja się zastanawiałem, w którym miejscu na trasie końcowej on ma obrotnicę. On nie ma obrotnicy. On po prostu się przestawi przodem do powrotu. <laughs> Jakaś dziwna ta lokomotywa. Sobie inną wyobrażałem. Jakaś taka chyba specjalnie zrobiona.
Jedzie do nas tędy.
Dobrze, że wiatr jest w drugą stronę.
Może jeszcze zdążymy. Chowałem się.
Nagrywa?
I po Blue Expressie.